Dźwig poruszała praca ludzkich mięśni.
Czy coś jest w tym złego? Pytam się ciebie, kolego. Kupę robią przecież wszyscy, i dalecy oraz bliscy.
Szanowni Państwo, kochani moi, zwracam się do Was z serdeczną prośbą z całego serca, gdyż pan Andrzej N. Borodo, ksywka Kargul, wysłał mi tutaj oto taką ładną paczkę. No dzień dobry. O, właśnie ja chciałem powiedzieć coś na ten temat, bo ogółem ludzie mówią, że my to para małżeńska, całe te śmiechu warte.
Nie ma takiego dowodu. Jeszcze raz pani powtarzam, że nie ma takiego dowodu, że wiedział o Holokauście. Proszę sobie wyobrazić, nie wiedział, po prostu nie wiedział.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Serwus. Krócej, głupia babo, nie drzyj tak się. Prawie się w łeb walłem.
No i ogólnie ten, no, córka zeżarła kostkę od kibla, no i tyle, no. <laughs>
Kościół, szkoła, strzelnica, Sejm, świece, gaśnica.
Skoro u was owoc nazywa się granat, to dlaczego truskawka nie nazywa się bomba atomowa albo coś takiego? Ja nie wiem, co się dzieje w tej Polsce.
Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask.
Do widzenia. Sayonara. Do widzenia.